Dzień dobry, witam Was serdecznie. Przed nami Teatr Wielki na placu Teatralnym. Największy, najpiękniejszy teatr operowy w Polsce i na świecie. Słuchajcie, ten kolos może pomieścić na jednym przedstawieniu około 1800 osób. 1700 chyba 60, jeśli dobrze pamiętam tą liczbę. Słuchajcie, budynek ten nie jest może jakoś bardzo stary. Budowa rozpoczęła się w 1825 roku, trwała niecałe 8 lat i pierwsze przedstawienie tutaj odbyło się w lutym 1833 roku. Co to było? Cyrulik, jeśli dobrze pamiętam. Ale może mogę się pomylić. Tak mi się <laughs> wydaje. Cyrulik. Chyba tak. Ale poprawcie mnie, jeśli powiedziałam źle. Więc słuchajcie, ten przepiękny Teatr Wielki tak naprawdę posiada, on się dzieli na trzy części. Tutaj się mieści Opera Narodowa, Balet Narodowy, ale i tutaj się mieści Muzeum Teatralne. I tu oprócz wszystkich spektaklów baletowych, scenicznych, operowych, tutaj odbywają się również różnego rodzaju <clears throat> uroczystości kulturalne, wielkie bankiety. Tu po prostu to jest miejsce, gdzie można w sposób kulturalny po prostu spędzić czas, słuchając przepięknych przedstawień. Ja w zeszłym tygodniu, w piątek, słuchajcie, tutaj byłam z przyjaciółką. Na godzinę 19 miałyśmy wejść. <laughs> Tam jest główne wejście, o tam dokładnie, o te filarki trzy. A miałyśmy wejść na przedstawienie, na operę Toskę Pucciniego. No niestety została odwołana nasza opera, ponieważ były problemy, awaria sceny głównej. No i wiadomo, no względy bezpieczeństwa artystów musiało być przedstawienie odwołane.
Ale niedługo, za miesiąc już będę tutaj również z przyjaciółką. Będziemy tutaj na przedstawieniu, takim spektaklu taneczno-akrobatycznym Prometeusz. Prometeusz to był taki tytan, który ukradł bogom ogień. I ten ogień rozdawał ludziom. No i oczywiście <laughs> bogowie, czyli tam chyba Zeus, no, ukarał go bardzo, Prometeusza, przykuł go do skały. Nie pamiętam, jakie to było morze, nie chcę tutaj kłamać, ale przykuł go do skały. No i po prostu kruki, z tego co chyba pamiętam, dziobały go, wątrobę mu tam wygryzały, ta wątroba się mu odrastała. No, bo był tytanem. <laughs> No właśnie. To legenda oczywiście. Może to prawda, może nie. Ogień, ukradł ogień bogom, a oddawał ten ogień, rozdawał po prostu ludziom. Zwyczajnym, zwykłym ludziom. Ogień symbolizuje wiedzę, siłę. No po prostu chciał być taki dla ludzi, żeby ludzie też mogli ocieplić się. A tym samym w tym miejscu może trochę zakończę temat Teatru Wielkiego, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że ten budynek jest boski. Zawsze na niego można tu po prostu, na tego kolosa patrzeć i patrzeć i patrzeć. Ale w środku, słuchajcie, jakie mają sceny. Zawsze jak tutaj właśnie jesteśmy, no to oczywiście mamy bilety w lożach. Nie siedzimy nigdy w rzędach, tak na wprost sceny, tylko siedzimy w lożach. Trochę mi się to przypomina, wiecie, lornetkę, suknia, kapelusz. No mi kapelusz by pasował. Wiecie dlaczego? Bo ja lubię kapelusze, więc myślę, że kapelusz by mi pasował. Dobra, żarty żartami. W tym miejscu, słuchajcie, może nie na temat, ale na tle tego pięknego miejsca powiem trochę coś do szanownej pani Agnieszki W. z Birmingham, aby zakończyła tą swoją działalność, którą wykonuje względem wielu osób. Może nie powinnam zabierać głosu za wszystkich, ale Część ludzi może nie ma możliwości, część ludzi z innych powodów tego nie robi. Może ja będę tym głosem tych wszystkich ludzi i powiem wyraźnie: Agnieszko W., popełniasz przestępstwa inwigilując, doksując, hejtując nas. Sama twierdzisz, że hejtujesz hejterów i dobrze się przy tym bawisz. To twoje słowa. Piszesz oko za oko. Czyli jak ktoś coś o tobie piśnie słówko, czy komentarz napisze, czy post zrobi, czy cokolwiek, to ty odbijesz. I będzie wszyscy za jednego. Nie, Agnieszko, musisz zrozumieć jedną rzecz. Ludzi, których doksujesz i pokazujesz, inwigilujesz, doksujesz, czyli tutaj udostępniasz, bo doksowanie to jest udostępnianie dokumentu, wizerunku, naruszasz tym samym dobra osobiste właśnie tych ludzi i mnie. Chyba sobie nie zdajesz sprawy, że nie wszyscy mogą być tak silni jak ja. Nie bierzesz pod uwagę, że ktoś z tych osób, które tutaj pokazujesz, może hejtu przez ciebie nie wytrzymać i zrobi sobie po prostu krzywdę przez ciebie? Nie bierzesz tego pod uwagę? Agnieszko, pora naprawdę, abyś odpowiedziała za wszystko to, co złego robisz tutaj od lat, żebyś odpowiedziała prawnie za to. Bo zabawa zabawą, sama mówisz, że internet jest po to, żeby się bawić. Powiedz, co ty robisz. Czy to jest zabawa dla ciebie? Nie. To, co robisz, jest nienawiścią do ludzi. Sama mówisz, gardzę wami, gardzę. Ja już ci udowodniłam, Agnieszko, że słowo pogarda, synonimem słowa pogarda jest również nienawiść. Ty nienawidzisz ludzi, ale ty nienawidzisz przede wszystkim siebie. Sama siebie nie znosisz, nienawidzisz, stąd atakujesz ludzi. Nie wiem, jaki cel miałaś w 2023 roku, pojawiając się tutaj. Mogę tylko przypuszczać, ale jaki cel miałaś, atakując wiele osób, wiele. Ludzi, którzy nigdy tobie nic nie zrobili, nic.
Zobacz swoje pierwsze materiały. Od razu przystąpiłaś do ataku. Nikt cię nie znał, a ty z grubej rury. I teraz ujawniasz dane osobowe, bo wizerunek to jest daną osobową, pamiętaj. Dobro, to jest dobro osobiste człowieka. I ty tym samym popełniasz przestępstwo. Po pierwsze, naruszania dóbr osobistych. Oczywiście jest to kodeks cywilny, ale ponieważ zbiorąc to do kupy od ponad 2 lat, co robisz i komu, można podciągnąć to pod stalking, ponieważ ty stalkujesz grupę ludzi na YouTubie, ludzi, którzy tak naprawdę są obcy dla siebie. To, że my, niektóre tu osoby, niektóre, znamy się tylko z YouTube'a, to nie ma nic, przepraszam, <laughs> to nie ma nic wspólnego z tym, co ty pieprzysz za głupoty od dawna. Że my jesteśmy jakąś grupą. Już Jacek mówił w 2000 tam którymś roku, że zorganizowana grupa przestępcza. Nie ma żadnej grupy. Nie ma żadnej grupy przestępczej, ani żadnej grupy. To są ludzie, którzy po prostu, niektóre z tych osób się po prostu znają z YouTube'a. Niektórzy się nawet nie widzieli nigdy na oczy, niektórzy ze sobą nigdy nawet nie rozmawiali ze sobą. I ty twierdzisz, że jeśli ktoś coś w internecie napisze na ciebie, zrobi jakiś post o tobie, czy cokolwiek innego, ty będziesz zbiorowo nas traktowała i oko za oko. Mhm. No cóż, Agnieszko, no mimo że mówi się do ciebie już dosyć długo, że po prostu krzywdzisz ludzi. Tak, krzywdzisz tu ludzi. Twoje zachowania będą udokumentowane w sprawach Jacka. Dlatego, że was łączy właśnie pewna współpraca, ponieważ to Jacek 3 wywiady nagrał na kanale hejterskim, czyli na twoim kanale. Przypominam, hejtuję hejterów i dobrze się przy tym bawię. Czyli Jacek dał 3 wywiady na kanale hejterskim, hejterce. To są twoje słowa, że hejtujesz hejterów. Czyli sama się nazywasz, że jesteś hejterką.
Poza tym Jacek promował na społeczności wielokrotnie, kilkakrotnie, podlinkował twoje różne produkcje. Produkcje w cudzym słowie powiem, w cudzysłowiu, mówiąc poprawnie. Poza tym sama piszesz, niejednokrotnie pisałaś, że wczoraj dzwoniłam do Jacka, rozmawiałam z Jackiem, prosiłam, żeby się nie ustosunkowywał do tego. Czyli ten kontakt prywatny jest. Poza tym jesteś donaterką JTO od 2022 roku i łatwo można właśnie ciebie dołączyć, przyłączyć do kanału JTO. Natomiast ty, naruszając dobra osobiste publicznie, na platformie publicznej, bo YouTube, pamiętaj, że jest platformą publiczną, tym samym popełniasz różne przestępstwa. Wiele filmów ja osobiście zdjęłam ci już za naruszenie prywatności. Jeden film zdjęłam ci za zniesławienie mojej osoby. Jeden film zdjęłam ci za prawa autorskie, ale został ci przywrócony, bo ty wiesz właśnie, bo dlaczego. Nie będę wydawała prywatnych pieniędzy, żeby cię skarżyć w UK. Ja mam inną niespodziankę dla ciebie, prawną, bo już rozmawiałam właśnie z prawnikiem, gdyż pokazałam mu właśnie to wszystko, co wyprawiasz, jakie są powiązania twoje z JTO. Dzwoniłam do konsulatu w Warszawie, do Wielkiej Brytanii, po poradę prawną również. I już mam wytyczne, co powinnam ja zrobić, a tak naprawdę co my powinniśmy zrobić, bo to powinniśmy zrobić zbiorowo. Przepraszam, ale słychać, prawda? Pojechał sobie motocyklista, prawdziwy motocyklista na takim dobrym motorze, naprawdę dobrym motorze. No, dobra, nie mam nic do motorów, bo się na tym nie znam, ale wiem, że ścigacze to są dla mnie dobre motory, no ale dobra, nie było tematu o motorach, bo zaraz powiecie, że się czepiam. Także, droga Agnieszko, usuń Te rzeczy, które wstawiłaś a propos wizerunku wielu osób, bo pamiętaj, że jedna z tych osób na przykład może być zbyt słaba psychicznie i tego nie wytrzymać. I chcesz mieć na sumieniu kogoś? Bo mnie nie będziesz miała, bo ja jestem zbyt silna, pamiętaj. Marchewkę można wyrwać, ale nie z korzeniami. Tam zostają jeszcze korzonki takie, wiesz, Agnieszko? No, pomyłka, trochę się pomyliłaś co do mnie, co? No właśnie, ty myślałaś, że ty wystraszysz tu ludzi, wpadniesz i w ogóle zaczniesz nas wyzywać od tłuczków kartoflanych, że mamy IQ minus tam ileś i w ogóle. Kobieto, zacznij od siebie, naprawdę, zacznij od siebie i może zrozum, dlaczego jesteś tu znielubiana. Znielubiana. Ja mówię znielubiana. Bo nie reprezentujesz sobą nic, tylko nienawiść do ludzi. Bardzo zła cecha charakteru, bardzo zła. Ja bym naprawdę ci mogła zaproponować dobrą terapię u dobrego naprawdę jakiegoś fachowca od nienawiści, żeby się po prostu uwolnić od nienawiści. Oj, widzicie, jak ładnie autobusik mi przejechał przed noskiem. <laughs> Ale tak sobie akurat usiadłam w takim miejscu, że mają prawo jeździć samochody. No, Warszawa jest piękna. Następny autobusik jedzie, teraz jedzie 518 na pętlę bielańską. A jak widać, o, ukrytka, z ukradka, no. Także Agniecho, tak, my się z ciebie po prostu śmiejemy, tylko śmiejemy. My cię nie hejtujemy, my cię nie nienawidzimy, tak jak ty nas. Bo sama ty powiedziałaś, że nieraz pisałaś do synowitka swojego, że czy tam do Teresek, czy innych tam Sanderek, że w internecie ty jesteś po to tutaj, żeby się bawić. Ty się nie bawisz. Ty doksujesz, inwigilujesz, śledzisz, hejtujesz, bo to, co robisz, naprawdę to jest hejt, w słowie hejt podchodzi pod nękanie, prześladowanie. I ty właśnie nękasz i prześladujesz wiele osób. Wiele niewinnych osób, które nigdy nic tobie złego nie zrobiły. A nie pozamykasz ludziom tutaj buzi. Uwierz mi. Czym bardziej ty chcesz nam, widzom YouTube'a, zamknąć buzię, tym my tak tupiemy nogami. Posłuchaj.
Słyszałaś to? My tak wrzeszczymy i tupiemy nogami i będziemy tak tupać. Słyszałaś to? Za każdym razem będziemy tak tupać nogami do skutku, ale takiego skutku prawnego. I może to trochę potrwa jeszcze, ale mój mecenas dał mi pewne wskazówki, plus w tym, o Jezu, nie w ambasadzie, tylko w konsulacie. Nie, ambasada, przepraszam. Ja tam pomyliłam się. Ja dzwoniłam do ambasady Wielkiej Brytanii, tutaj w Warszawie. Przepraszam, cofam, pomyłka. <laughs> No, mam prawo się pomylić czasem. Pomyłka rzecz ludzka. Tylko trzeba się umieć do tego przyznać. Tak, dzwoniłam do ambasady, do działu prawnego, rozmawiałam z pewną osobą. Rozmawiałam o tobie, ponieważ nie jesteś obywatelką UK, więc w każdej chwili, jeśli będziesz popełniała przestępstwa na terenie UK i zostaniesz skazana prawomocnym wyrokiem tam, możesz zostać po prostu tak wyproszona z tamtego kraju. I Agniecha, zakończ tą nienawiść do ludzi. Bezpodstawną nienawiść. Ja tutaj może trochę też nie na temat, ale przywołam komentarz Sanderki, Sandry, Sandra. Ty tam napisałaś taki komentarz, że ty jesteś przeciwna wchodzenia komuś do życia i w ogóle. Sanderko, to do ciebie. Spójrz na to, co teraz robi od teraz i od dawien dawna właśnie Agnieszka W. Spójrz. Czy to nie jest życie prywatne czyjeś twarze? Czy to nie jest czyjeś życie takie prawdziwe, realne? Przecież niektóre z tych zdjęć Agnieszka sobie po prostu pożyczyła na wieczne oddanie z Facebooka, tak? Bez pytania to zrobiła, pożyczała sobie niektóre zdjęcia i wstawia je tutaj do siebie publicznie. Z jakiejś dziwnej, chorej nienawiści do ludzi, do świata. No przykro mi, Agnieszko, że udowodniliśmy ci, że po prostu zapożyczasz sobie czyjeś materiały z YouTube'a i nie pykła ci tak ta twoja seria chicagowska, jak sobie tam zaplanowałaś. No przykro mi. Oczywiście ja miałam to w tyłku i większość z nas, podejrzewam, bo nikogo to nie interesuje, gdzie ty jesteś. Ja ci powiedziałam już dawno, ty możesz być w Honolulu, ty możesz być w Budapeszcie, w Krakowie i w Warszawie i mnie to naprawdę ni parzy, ni ziębi. Zrozumiesz to? Interesowało nas to, udowodniliśmy ci, że po prostu jesteś nierzetelna, nieuczciwa, bo zapożyczasz sobie czyjeś materiały. Ktoś na to ciężko pracował. Ma kanał podróżniczy, jakiś kulturalny, a ty sobie stamtąd po prostu jak gdyby nigdy nic. Klik, klap Scena, kadr, posklejasz, posklejasz i wyjdzie to, co wyjdzie, a potem siedzisz sobie w szpitalu w Birmingham i o Jezu, zobaczcie, jaka piękna architektura w Chicago. Oj, zaraz pójdę dalej, wypiję tylko kawkę i pójdę dalej, będziemy zwiedzać i dalej i pojadę na Florydę. Agnieszka, zastanawiam się, po co w ogóle tak oszukiwać samą siebie? Bo nas to my mamy to wiesz gdzie, głęboko, ale sama siebie. Wiesz, to tak jak ja bym teraz powiedziała, patrzcie na ten teatr, na ten budynek, jestem teraz w Wiedniu, to jest opera w Wiedniu, najpiękniejsza opera na świecie, prawda? Tak bym się ustawiła, może pod tak jakimś kątem i bym powiedziała, że ja jestem teraz w Wiedniu na przykład. No i może niektórzy by to uwierzyli w to. Ale po co mam kłamać, jak ja jestem na placu teatralnym w Warszawie, proszę bardzo, a tam daleko, o tam, tam, tam. Słuchajcie, moja przyjaciółka wie. Najlepsze kluski leniwe i pierogi z mięsem, ze skwarkami. <laughs> No właśnie, tam chodzimy zawsze, jak mamy taką tradycję, jak idziemy sobie na dany spektakl tutaj, to najpierw nasze nóżki idą tam, bar mleczny. Ale ostatnio zjadłam tam, Boże, co to było? Pierogi. Boże, z czym ja wzięłam? Na słodko. Truskawka. Pierogi z serem, z sosem malinowym. O, już wiem. Pierogi z serem, z sosem malinowym i chłodnik z jajkiem. O Jezu, jaki dobry buraczany. Nie z ogórków, tylko z buraków. A moja przyjaciółka wzięła również chłodnik, tak jak ja. O, uwaga. Dobra. Jedzie. Ładna sztuka, zielona. Kolor nadziei. Oj, zobaczcie, o! To pojechała teraz. A tam na rogu, nie, poczekajcie, gdzie to było? Gdzieś jest tutaj restauracja Wieniawy. Chyba tam na rogu, jeśli dobrze kojarzę. No. A moja przyjaciółka sobie wzięła tam właśnie w tym barku również, tak jak ja, chłodnik. I co to było? Pierogi z mięsem ze skwarkami. Oczywiście gotowane. Ale mięcha było, słuchajcie, cały pieróg to po prostu wypełniony mięchem. Także the best, jedzenie the best. Także mamy swoją jakieś tam tradycje, rytuały. No, także w czerwcu będę tutaj, właśnie będziemy na Prometeuszu. No. Może poproszę Prometeusza, żeby i mi tam dał trochę ognia. Agnieszko, może przekazać ci trochę tak telepatycznie trochę ognia, żebyś miała trochę więcej ciepła w sercu. Może by to ogrzało tak trochę twoje serce, bo ono jest jakieś takie zimne, jak skała, jak lód. Może by to tak troszeczkę ociepliło ciebie, tak od środka.
Daj znać, daj cynka. Wiesz, gdzie mnie znaleźć. Wszystko masz, moje dane, adresy, telefony, maile, numer buta. Biustu mogę ci podać, ewentualnie jak będziesz potrzebowała. Numer, nie wiem, wielkość ust to już wiesz, bo no wiesz po prostu, wszystko już wiesz o mnie, kolor jaki mam oczu, włosów. Także daj znać, daj znać. A chętnie ci pomogę, naprawdę. Ja nie z tych złych, ja z tych dobrych. Dla dobrych. Ale potrafię być niedobra dla niedobrych. Ale spróbujemy, poczekamy. Może się zmienisz. Dajmy ci szansę. Tylko ty też coś daj nam. Bo to ty niszczysz ludzi, nie my, ludzie ciebie. Więc mamy taką sytuację, w której powinnaś zrozumieć, że mamy prawo się przed tobą bronić, przed tym, co nam po prostu robisz, a robisz nam krzywdę. To tyle. Słuchajcie, tym akcentem z tego pięknego miejsca będę kończyła. Pora iść do domku. Czasem lubię sobie właśnie wychodzić wieczorkami, późnym takim wieczorem na takie fajne spacery. Będę kończyła takim akcentem, abyście wszyscy... Chciałabym, oczywiście... O! Jakiś pojechał. O Matko Boska. Czerwono-czarny, a może to był pan Jacek? O Matko Boska, nie wiem. Poczekajcie. Dobra, przepraszam, bo karetkę akurat miałam za plecami. Słuchajcie, to był motocyklista, miał kurtkę O ja, zobaczcie, jaki sprzęcior. Uła, ale maszyna. Popatrzcie. A, bajer, co? Tylko w Warszawie, co, Aguś? Przyjeżdżaj do Warszawy. Usiądziemy w jakimś klimatycznym miejscu, obgadamy sprawę przy dobrej kawie. Postawię cię, stać mnie na kawę z renty. Jestem gotowa ci postawić kawę. Może się dogadamy. Może wreszcie otworzę ci tak oczy na świat, na życie, na ludzi, na dobro. Bo pamiętaj, dobrym być popłaca, bo dobro wraca, zło również wraca. Trzymajcie się, życzę wszystkim miłego wieczoru. A ja tymczasem zmykam. Do usłyszenia. Co złego to zabieram ze sobą. Cześć!